Witam, w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie trochę zawodników. No i tutaj mamy dwa tysiące pięćset gemów i jakiegoś zawodnika. Zobaczymy, kogo akurat dostaniemy. Dobra, item pack. No i dobra. I to jest Serb L M. Juventus to jest Kostić. osiemdziesiąt osiem overall, ok. I tysiąc dwieście pięćdziesiąt gemów. Teraz mamy kolejną paczkę. Co to będzie? Ok, to jest ikona Włochy. R B to jest Zambrotta? Tak, Zambrotta. osiemdziesiąt dziewięć overall. Akurat na pozycji R B mi się przyda Zambrotta. A więc dobra, sześćset gemów jeszcze zgarniemy. Ok. Teraz tak, przejdźmy sobie tutaj. Nie, nie tutaj. O. Tutaj pierw odbierzemy sobie jeszcze nagrody za ten. Trochę będzie tych nagród, gemy jakieś tam ten, coś takiego, nie? I okej, mamy tutaj pięć tysięcy coinsów. Em, dobra, tak, teraz przejdźmy sobie tutaj, bo tutaj był Zambrotta na L B albo, albo R B, ok? I teraz exchange, bo tutaj coś będziemy mieli do odebrania i tutaj Mane odbierzemy na pozycję L W, trzech napastników i akurat będziemy mieli zaraz. Tutaj mamy no i dobra. Mamy pięciu już. Højlund, João Felix, Forlan na razie nie. Ale dobra, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt dwa plus zawodnik, a to zaraz zobaczymy. A tutaj co potrzebujemy? osiemdziesiąt plus napastnik. Ok. Czyli może być Sissoko i argentyńskich zawodników. Kurczę, akurat tutaj brakuje jednego. Ok. Czyli tego Ceballosa też niedługo odbiorę. E, Team of the Week, co tutaj mamy? Co to jest? Za zawodnik dziesięć osiemdziesiąt plus, tylko czy to się opłaca? No chyba nie. U C L Group Stage. O, tutaj coś, tutaj możemy jakiegoś zawodnika trafić dobrego. Bermejo, Omur i trzech. I akurat będzie jedna wymiana. Jest to siedemdziesiąt siedem Villadsen. Ok. Universal Rank Item.
Tutaj osiemdziesiąt pięć plus zawodnik, ok. I dwóch osiemdziesiąt, no to niech będzie. No i zobaczymy, co tu trafimy. Zobaczymy, co tu trafimy. Universal Rank Item. Co to będzie? To jest Hiszpania, C D M. Jest to Real Sociedad i jest to Zubimendi osiemdziesiąt sześć overall, ok. I teraz tak. Przejdźmy sobie do... Teraz ten, przejdźmy sobie tutaj do questów. Czy mamy tu coś? Ok, tu mamy trzy tikety i chyba to wszystko. Tak, to wszystko. A więc dobra. Teraz tak, przejdźmy sobie do eventów, bo tutaj live events. No i czy mamy tu coś ciekawego? UEFA Champions League. O, tutaj możemy coś poodbierać. Chociaż zobaczymy. Legends Club. No i dobra, ładuje się. Tak szczerze, no to chyba wydam te wszystkie punkty na tą zakładkę. Uuu, Lindelof. Na tą zakładkę z zawodnikami P S G. Chociaż, no nie wiem, no mam sześćset trzydzieści punktów, nie jest to dużo. No zobaczymy zresztą. Będę musiał to przemyśleć jakoś. O! Będziemy mogli jeszcze tam jednego odebrać. Dobra. No i odbieramy siedemdziesiąt pięć plus overall zawodnik, albo coinsy, albo coinsy. No i coinsy, pięćdziesiąt tysięcy coinsów, ok. Spoko. I teraz tutaj Real Madrid. No i mamy tutaj tak. Kolejny siedemdziesiąt plus zawodnik. Albo coinsy, oczywiście, nie? No i dobra, to było wszystko. I jeszcze przejdźmy sobie do Inform Focus, bo tutaj będziemy mieli coś do odebrania, ale co zaraz zobaczymy. Teraz tak. Yy, zobaczmy, tutaj jest Reus, Almiron, do odebrania Vitinha, Reijnders, Frankowski, Saliba, Rakitic. Saliba nam niepotrzebny, powiedzmy, że z tego nic nie odbierzemy, bo nam nikt niepotrzebny jak na razie. Tutaj Alvarez osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem Openda. A, oni już są a, zupgrade'owani, okej. Tchouaméni, Zieliński. Tylko czy Zielińskiego jednego mamy? Czy Zielińskiego jeszcze potrzebujemy? Chyba nie, chyba nie. Także Zielińskiego chyba nie będziemy brać, ale Openda albo Alvarez, weźmiemy któregoś z nich. Zawodników na pozycję L B mamy.
A więc tutaj Oriola Romeu nie weźmiemy, także chyba weźmiemy Alvareza, bo on chyba będzie najlepszym wyborem, nie? Tak mi się wydaje. Alvarez osiemdziesiąt sześć overall, a myślę, że Manchester City zajdzie co najmniej do ćwierćfinału, jak nie do półfinału, także no będzie dobrze. Alvarez. I w sumie będziemy mogli wzi- wziąć też Williama Salibę na obronę. A więc dobra, Openda, no by może nam się przydał, aczkolwiek nie do końca, nie do końca. Molina, Zieliński, Behrens i tak dalej. Gdzie jest, o, w, w rundzie czwartej, nie? Tam był Saliba, a więc możemy go odebrać. Royce, Almiron, Vitinha, Reijnders, T Z, Frankowski. Chyba że Frankowskiego, ale nie. Nie opłaca się Frankowskiego, lepiej Salibę. No i dobra. Odbierzemy sobie Salibę i później coś może jeszcze zrobimy, nie wiem, zobaczymy. W Rivals może coś zagramy. Może coś odbierzemy, zobaczymy. Eee, tutaj zobaczmy w sklepie, czy coś mamy. Tutaj ok, coś takiego. O, Star Pass. Tutaj możemy sobie te punkty wymienić. Ale czy się opłaca? Chyba nie. Na, na razie nie będziemy wymieniać. Limited Offer też nie. Rivals też nie. Chociaż tutaj mamy darmową paczkę do otworzenia, no to możemy otworzyć. No i mamy... Uuu, Alex Baena! osiemdziesiąt trzy overall, ok. I to jest bardzo dobry traf, bo możemy odebrać sobie Sadio Mane. Z tego co pamiętam, bo... No to idziemy po Sadio Mane. A to już w następnym odcinku. Cześć.